Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Haunted. Odcinków dawno nie było, pora wrócić. Yy, <laughs> zrobiłem sobie od was przerwę i ogółem przerwę. I sportem mam ochotę nagrywać, bo dlaczego by nie. Radetek też mnie prosił, więc macie odcinek w tą niedzielę. Yy, w tą niedzielę, w tą niedzielę ją nagrywam, macie ją w poniedziałek. No. To ostatnio żeśmy robili, yy, braliśmy zadanie poboczne, ponieważ Jack Matt nam powiedział, że okej, Aiden, no to ty nam wszystko przyniosłeś, to teraz musisz poczekać, a więc yy, weź sobie tam coś porób, nie wiem, poskręcaj, poszydełkuj czy coś. Yy, więc mamy dodatkowe zadanie a propos jednej babki, która była oskarżana o trucie, ale nagle się okazuje, że...
Spotykamy się niedługo w kantynie.
Mhm.
Przyjdź tam.
Tak jest.
No fajnie. Yy, czyli spotkam się z nim w kantynie, ale dopiero później. Najpierw chcę skończyć to zdanie. Yy, I która była po- oskarżona o trucie przez... przez córkę gościa, z którym się teraz związała i przez tego byłego, a nagle ona nas wysyła do yy, zielarki, która wcześniej nam pomogła, która nam ma powiedzieć, że hej, to, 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 to nie jest trucizna, tylko to jest... Yy, co? Tylko to jest... Yy... Co ja tutaj idę? A, to jest zadanie dodatkowe. A siema, typie. Yy, ja sobie to przeskipuję. Siema. Rodzina zastępcza. Yy, nieważne. I ma nam powiedzieć, że to nie jest trucizna. To jest... Kurde, nie, nie wiem, czy ja to mówię trzeci raz, czy mi się wydaje. Przytrzymałem C i mi się nie odpaliło. Yy, tylko to jest... To są leki. No. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jack ma nas, nas już wzywa, ale na spokojnie. Do Jacka jeszcze nie będziemy tak szybko lecieć. Kurde, nieznane miejsca. Tu jest strasznie... Znaczy, strasznie dużo. Ja w tym nowym mieście w ogóle nie zwiedzałem. W sensie, tak nie grałem off, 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 nagryw, off records, bo, bo, bo wiecie, no nie chciało, znaczy wiecie, nie chciało mi się. I y, ogółem też dosyć śmieszna sprawa, ponieważ, y, znaczy śmieszna sprawa. Y, ponieważ teraz będę miał mniej czasu, znaczy mniej czasu. Kurde, kumple mnie zapraszają na A S G, czyli przez to całe niedzielę mi będę uciekać, czyli nie będę miał, yy, znaczy nie wszystkie, ale przez to w niedzielę nie będę miał czasu na nagrywki i tak na streamy i dużo będzie za... no. Kurde, naciskam C i się nie odpala mi ta, jak to C, naciskam, przytrzymuję. Mi się nie odpala ta, jak to się nazywa? Mm, lotnia. Więc nie wiem, co się dzieje. Będę musiał to zobaczyć. Chyba może pod jednym przyciskiem się odpalało? A nie, no. No. Yy, wiecie co, nie będę was zanudzał. Yy, w każdym razie będę miał mniej czasu i będę musiał jakoś to ogarnąć. A na razie biorę Z W i widzimy się tam na miejscu.
Już jesteśmy na miejscu i się okazało, że zamiast zatrzymać nagrywanie, to wyłączyłem nagrywanie, więc troszeczkę śmiesznie. Fajnie, że był to pojemnik, ale mnie chodzi tutaj, gdzie jest ta babka?
Ponoć jesteś pielgrzymem.
No.
Nie masz swojego miejsca?
Krótkie łeb. Zaraz ty będziesz miała miejsce swoje wieczne na cmentarzu. Będziesz mnie denerwować.
Ty jesteś baba?
Niektórzy mnie tak nazywają, owszem.
Aha, to jest jeszcze inna.
Muszę wiedzieć, czy to jest trucizna. Pomożesz mi? To pilne.
Nie jestem ci potrzebna. Napij się, a zaraz oboje się dowiemy.
Mówię serio. Zależy od tego życie pewnej dziewczyny. Pomóż mi do cholery.
What the fuck?
Walczysz o tę dziewczynę, a jednak to nie ją pragniesz odnaleźć. Hmm. Pachnie znajomo, ale tak, musisz mi przynieść odczynniki.
Odczynniki? Ka, nie ma czasu. Można to przyspieszyć?
Można, jeśli jesteś chętny, to wypić. Co ty na to?
Dobra, przyniosę odczynniki. Skąd?
Rzadko się je widuje, ale może znajdziesz trochę w szpitalu polowym G R E w katedrze.
Okej. Nie napijemy się, ale ciekawa była ta kwestia, że...
Ponoć jesteś pielgrzymem.
Krótkie łeb.
Nie masz swojego miejsca?
Mogę cię zabić? Ale ciekawe było to, co ona powiedziała, że hmm, walczysz o tamtą, ale jednak e, szukasz innej. No, ciekawe. Aha, tu jest katedra. E, to dosyć blisko, dwieście metrów tylko. Okej. Okay. E, no i... Kurczę. Kanał już jest trochę martwy. Ale wracając do tego, co wcześniej mówiłem, jeżeli wszystko, co mówię, będzie się okaże prawdą i się mocno wciągnę w S G, no to wiecie. No to w takim wypadku będzie troszeczkę dupa, jeżeli chodzi o jego możliwe przetrwanie dalsze. Będzie troszeczkę słabo, na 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 na. Gdzie są zombiaki? Zombiaków nie ma. A jak mi zaraz wyleci ich cała masa, to dopiero będzie problem. Mhm. Świetnie. Pod trójką. Piąt. Jedynką? O, pod jedynką mogę zmieniać, dobra. Siema typie. Ty weź płoń. A w tym czasie jakoś może górą mogę przejść? Mogę jakoś górą przejść? Nie, z tego co widzę, nie da się górą przejść. Mhm. Siema. Leto. To... No, nie uda mi się chyba, chociaż czekajcie. Zaraz spróbujemy to obok niego przejść, bo mi się nie chce z nim walczyć, naprawdę. W sensie, ja mam jakieś też takie bardziej też ospałe podejście. Jeżeli chodzi o... Aha. Aha. Nawet jakbym chciał, to nie mogę przejść. Siemano. Ty tutaj umieraj. Dwa, trzy. Siem. Uuu. Typie. Dwa, trzy. Raz. I dwa. Nie trafiłem, dobra.
Dawajcie mnie tak. Eee, Okej, ale to są małe. A gdzie jest ten duży? Co był przed chwilą? On tam jest. Czy on się zbagował? Jakby się on zbagował, to by było to na, na, naprawdę pomocne. Eliminacja siema. Mogę cię szybko wyeliminować. Tak, mogę cię szybko wyeliminować. Ty dostaniesz raz, dwa i też trzy. Typ tam stoi, więc mi się to bardzo podoba. Jak ja mam tam wbić, przepraszam? To są wszędzie kolce. Boże, tam na górę miałbym wbić i przelecieć. A nie, to jest po prostu otwarte. Mm, dobra, nieważne. Zbytnio kombinuję. Aha, tu jest jeszcze gdzie indziej. To jest gdzieś tutaj z boku. Ale mogę chyba tutaj przeskoczyć. Tak, ja mogę tutaj przeskoczyć. Essa, dobra, nieważne. To ja sobie to... Oho, dwie minuty do tego. To ja sobie mogę tutaj to przeskoczyć i to otworzyć. Całe, całe, całe szczęście w obszarze skażonym chemicznie mogę już trochę przetrwać. Utleniacze. E, poszukaj tych... Aha. Czyli gdzieś one tutaj są. Ja to wszystko muszę otwierać, ja cię chycę, dobra. Żeby nie być za długo w obszarze skażonym. Ja myślę, że to oczy... A, tu są te odczynniki, dobra. Środki czystości, zaś odczynniki wiedźmy. Czy one tutaj były? Dobra, to nie jest jednak tak trudne. Ej, to jest całkiem spoko... Yy, znaczy spoko, y, dosyć spora miejscówka, chciałem powiedzieć. Nie spoko miejscówka. I kurczę, tutaj wiecie, myślę, że może być jakaś bardzo duża, ładna, bezpieczna strefa. Czy ja się chcę z tym grubasem bić? Raczej się z nim nie chcę bić. Niech on sobie to weźmie, a ja... Nie, nie, nie mam ochoty z tobą typie się bić. Sorry, może, może na streamach to się go pozbędziemy, ale na razie mi się tego typa tak się z nim nie chce bawić. Naprawdę. Yy, wyłącznie mogę sobie lornetką pod B. Siema, zaznaczy mi się? Nie, chyba mi się nie zaznaczy. O! O, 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 o. Church of Saint John of God. Yy, John. Yy, Kościół Świętego Jana? Chyba tak to można przetłumaczyć? Jeżeli dobrze pamiętam. No dobra. I to nasza wiedźma nam powie. Odcinki będą trzydzieści minutowe, ponieważ nie chce mi się dalej robić ee, tych odcinków.
Jest coś, co nas łączy.
Znaczy dłuższych nie chce mi się robić odcinków i no muszę wam jeszcze na cały tydzień nagrać, więc troszeczkę przypał.
Wróciłeś. Myślałam, że przestało ci na niej zależeć.
Aha, ale ty jesteś śmieszna. I co, zamknie drzwi i zaraz każe nam otworzyć i powie, o, to, to nie...
Mam odczynniki od G R E. Czy to trucizna? Przekonam się. Ostrożnie mieszam, oddech wstrzymuję. Czy to zabije, czy uratuje?
Ach, co to było?
Dzieciaki lubią, jak umilam im czas wierszykami. <laughs>
I jak? To trucizna?
W żadnym razie. To antybiotyk. Ciekawe. Od lat żadnego nie widziałam.
Uuu.
Czyli nie można nim nikogo zabić?
Pewnie może tak by się...
Raczej nie. Przygotował go wytrawny zielarz. Naprawdę zdolny.
Uuu. Czyli to są antybiotyki?
Chętnie powiem ci więcej. Ale podobno miałeś ratować
Sorry. Antybiotyki w tamtych w apokalipsie zielarstwo jest O P. Ta babka musi przeżyć.
komuś życie.
Ona musi przeżyć. Dobrze, że jej wtedy nie wydaliśmy, bo ona zaczęła nas nagle błagać i to nie było błaganie typu, że była zdesperowana, że już jest po niej, próbuje się wykryć, tylko takie zdesperowane, że to naprawdę nie ona. O, ona robiła antybiotyki. Okej. Ciekawe. Jeżeli ta wiedźma mówi prawdę, to trzeba ją uratować. Jestem bardzo zadowolony, tak jak mówię, że nie wydałem tamtej, że ej, ona truje ludzi. Tylko takie było takie... Ee, czasami moja niepewność jest PogChamp. Nie, nie mogę. Nie wiem, czy to, to chyba to, to pod C było, co nie? W C się przytrzymywało, żeby lotnię odpalić. Z tego co pamiętam. Możliwe po prostu, że też, że jestem, mówię, za nisko. Tutaj się coś pali, ale ja się nie będę bawił. Aha. No ja, ratując zombiaki yy, i ciała. Tylko ja sobie lecę tam i zaraz będziemy się widzieli na miejscu i zaraz uratujemy babkę. Jest osiem minut drugiego nagrania. Ciekawe ile było w pierwszym. Pewnie też gdzieś koło ośmiu, sześciu minut. Hm, ciekawe ile wyjdzie ostatecznie. Witam po raz ponowny i po raz ponowny Haunted pomylił zatrzymywanie nagrania z zakończeniem nagrania. Yy, okazało się, że nie, lotnie się odpalało pod Z-ką, a pod C się anulowało, więc yy, trochę fuck up, ale jednak nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo się sobie przypomniałem. Nie, nie, nie będzie sytuacji, że będę uciekał z dużego budynku i będę naciskał w panice klawiatury i się okaże, że no cóż, umarliśmy. Więc to jest taki plusik. A co ja chciałem powiedzieć? Jesteśmy już na miejscu i zobaczymy, jaka będzie reakcja strażników, że to jednak ona nie truje ludzi, tylko ona ratuje im życie, a przynajmniej, no, próbuje ratować, bo jeżeli to prawda, że jej poprzedni mężowie umarli, to może to było tak, że ona ich próbowała uratować rzeczywiście. A, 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 a jak ja mam tam wejść, przepraszam bardzo.
A po prostu jej się nie udało. Jak ja mam tam wbić? Tędy. O, tutaj jest jakieś przejście. Ale to jest przejście do... kan- Co jest? Jak ja mam tam przejść? What the fuck? Naprawdę muszę zejść na sam dół i tu gdzieś jest przejście. Naprawdę, ale to jest głupie.
Jesteś morderczynią i w końcu zawiśniesz.
E, bo...
Rozpieszczona gówniaro! Byłaś zazdrosna, że tatuś wolał spędzać czas z kimś innym.
Zabrałaś nam wszystko. Wszystko, co mieliśmy, suko!
Hmm.
Jolie? Co tu robisz?
No właśnie.
Odzyskuję wiarę w sprawiedliwość.
To jest ta, która nas wynajęła.
Ej, cicho tam, panienki. Nie jesteście na targu.
O, siema.
Czekaj! Meyer! To nie trucizna! To antybiotyk!
Antybiotyk? Bzdura. Antybiotyków nie ma od dobrych dwudziestu lat. Wypierdalaj stąd.
Aha.
Nie kłamię. Elena go zrobiła.
Tak? To wypij to. Tylko tak udowodnisz nam, że to nie trucizna. Do dna, kolego, albo twoja lala zawiśnie.
Dobra. Dobra.
Ufam babie. Do dna!
E...
Niniejszym poświadczam. Ten człowiek wypił zawartość pojemnika. To nie jest trucizna. W świetle nowych dowodów Elena zostanie uwolniona.
Nie! Nie zgadzam się na to!
Dziękuję, Aiden. Ocaliłeś mnie.
Gdzie teraz pójdziesz?
Nie wiem. Byle daleko stąd. W nocy okradli mi mieszkanie. Nie mam do czego wracać. Jestem tu teraz zbyt znana, żeby żyć jak dawniej. No nic. Mówi się trudno i idzie się dalej.
Wiesz przecież, że wszystko by nam zabrała. Dobrze zrobiłeś, zgłaszając ją strażnikom.
Zrobiłem to, co chciałaś. Wszystkiego się dowiedziałem.
Jolie, o czym mówi ten człowiek?
A, zrobił dla mnie analizę konkurencji. Przyda nam się. Zaczekaj tu. Zaraz wrócę.
Możemy, mogę do niego pójść?
Nie udało ci się. Elena nadal żyje.
On stoi, kurwa.
Hej, hej, miałem poznać prawdę, a nie zabić tę dziewczynę.
Ona obróciła się dziewięćdziesiąt stopni.
Jak przekonałaś ojca, żeby nasłał straż?
Nie było łatwo, ale spanikowałam. Czułam, że nie można ci ufać. I miałam rację. Zostaw mnie w spokoju. Nie chcę cię więcej widzieć.
Mogę mu powiedzieć prawdę? Wiecie, co by było przewalone? Gdyby się okazało, że to rzeczywiście jest trucizna. Imagine that. Mogę z tą typie porozmawiać? Nie mogę porozmawiać. Umiejętność siły walka. Kurczę. Naprawdę szkoda. Skok roztrzaskujący. Mi się wydaje, że to miałem. Roztrzaskanie. Aha.
Ale fajne. Można potem skoczyć do góry. Dźgnięcie. Fala uderzeniowa. Mega strzał. Kurde, ale to jest z tego dużo tutaj. Chwyt. Rzut dojo. Hmm, wiecie co? Doskonałe parowanie. Ja chyba yy, parowanie, jak żeby oszołomić, bo czasami się to przydaje. Yy, a mi się to przyda. Czasami się też przydaje, to jest, a przy przyda. Yy, przydaje się, a niestety też nie mam co innego pikować. Tam jest jakieś też zadanie. A, to są tam ci koledzy, co <laughs> zostali schwytani przez nas. No dobra, mówi się trudno. Yy, poprzednio okazało się, że pierwsza część miała trzy minuty, druga miała osiem z kawałkiem, to można powiedzieć, że to jest trzy, jedenaście i pół, czyli tutaj muszę nagrać jedenaście i pół minus trzy, e, trzydzieści minus jedenaście i pół, to to jest dziewiętnaście, no gdzieś koło dziewiętnastu minut muszę pewnie jeszcze nagrać, tak jak ja sobie tutaj liczę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie i lecimy do Jack Mata i mamy ogarnąć, jak wejść na ten wieżowiec B N C, tak to się chyba nazywało. I mamy go ogarnąć. Zobaczymy, co Jack Matt w sumie wykmini, bo... Kurde, też prawda, że... Kurde, zaufamy Jackowi, bo ten typ, z którym rozmawialiśmy, mm, tamten handlarz, on trochę mnie przekonał, wzbudził swoje, we mnie swoje zaufanie, ale miałem takie, no nie, no, no już zdradziliśmy polską policję, no to... Jest, Jackowi zaufamy tym razem. Yy, Aitorowi nie zaufaliśmy. W sumie trochę słusznie. Więc yy, tutaj będzie troszeczkę inaczej. Tutaj mu zaufamy i zobaczymy, jak to wyjdzie. I co? Widzimy się, tak jak mówię, zaraz na miejscu. Chociaż to jest sto sześćdziesiąt metrów, więc nawet nie ma, yy, nie ma mowy, nie, znaczy nie ma mowy. Nawet nie ma aż takiej potrzeby, żebym szedł awka. Kurde, czasami y, laguje, chyba coś Nvidia GeForce Now się psują serwery? Albo są aż tak obciążone? Możliwe, żeby zostało tak obciążone, no tylko jest dosyć późna pora, kiedy ja to nagrywam tak naprawdę. W niedzielę. Już jest po osiemnastej. To grubo po osiemnastej. Grubo. No dobra. E, a więc wchodzimy sobie tutaj. Siemano, Jack Matt, where are you? Typie. O, tu on gdzieś jest. Siema, na górę.
Aiden? Czekają na ciebie. Chodź.
Uuu, to są pokoje dla V I P-ów.
Są w pokoju dla V I P ów.
Kurde.
Jest miło. Jak w święta w rodzinnym domu.
Czyli niemiło.
Niemiło totalnie, ale będzie się tam jadka działa.
Za kogo się masz, kłamliwa gnido?
Wrzuć na luz, Jack, bo ci żyłka pęknie.
Ten plan jest do dupy? Stwórz lepszy!
To może nic nie róbmy. Tak będzie łatwiej.
Wiedziałem.
Łajza powinna stanąć przed plutonem egzekucyjnym.
Wow, pieski szczekają. Muszę być grzeczny.
Ej, panowie, mieliśmy tu coś zaplanować.
Aiden, to plan wieżowca V N C. Kiedy przywrócimy prąd, będziemy mogli zacząć nadawać.
Czyli ktoś musi przywrócić prąd, czyli to będę ja.
Ludzie w całym mieście poznają naszą misję. Będą mogli się do nas przyłączyć.
Czyli zamierzacie puszczać propagandę.
Musimy się jakoś bronić przed renegatami. Kiedy rzeźnik zobaczy naszą siłę, wycofa się. Nie będzie wojny. Ale najpierw musimy załatwić kilka innych spraw. Widzisz ten budynek? To podstacja zasilająca dzielnicę. Jeśli będzie działać, wróci prąd w wieżowcu V N C. Nasz oddział jest już w drodze.
Trzeba zabezpieczyć teren wokół wieżowca V N C. Moi ludzie to zrobią. Ruszam, sir.
Pewnie, Rowe. Powodzenia.
Nie zawiedziemy pana.
Ro jest spoko.
Zrobimy co w naszej mocy.
Ktoś cię pytał, Wierzbowski? Rusz dupę, czekają na nas.
Ro jest spoko, ale jest troszeczkę
Jeśli jeszcze raz będziesz mi pyskował przy żołnierzach, wyjmę nóż i obetnę ci fiuta.
zbyt agresywny.
O, wielu z nich ci tego nie daruje.
Stul pysk.
Możemy się skupić na planie. Dziękuję. Kiedy pieski Jacka zabezpieczą wejście, moi ludzie wniosą lampy i stworzą bazę.
Hmm.
A potem, jeśli wszystko się uda, a na pewno się uda, przecież w końcu to plan naczelnego dowódcy,
Ostrzegam cię.
włączysz windy i wjedziesz na sam szczyt.
Windy nie zadziałają.
A po wejściu na dach podłączysz nadajnik do anteny.
Nie zadziała. Nie ma mowy, żeby to poszło tak łatwo.
Jasne?
Nie ma mowy. Musi się tam coś odwalić. Albo się okaże, że ten wieżowiec Więcji jest pełen mutantów, koszmarów i innych tego typu. I ludzie Jacka zostaną rozmieceni w drobny mak. Albo się okaże, że winda walnie na sam dół i będziemy musieli się wspinać na samą górę, przedzierać się przez zombiaki. Bo się okaże, że nagle jesteśmy uwięzieni z nimi w tym wieżowcu. Albo się nagle okaże, że hej, renegaci także postanowią sobie w tym samym momencie magicznym sposobem przyjąć wieżowiec V N C. I tym oto sposobem, nie dość, że będziemy mieli zarażonych na głowie, będziemy mieli jeszcze renegatów na głowie. No, PogChamp, po prostu kozacko. Spoko plan. Tyle możliwych niewiadomych, które mogło się okazać, że plan nie wypali, ale jednak robimy to. Mhm.
Ludzie mówią, że jest tam niebezpiecznie.
Co ty nie powiesz?
Niebezpiecznie. A gdzie w tym mieście jest inaczej? Wysyłamy najlepszych ludzi. Będziesz z Rołem. To kawał skurczybyka, ale możesz mu zaufać.
Czego ja tam jestem, jak najlepszych ludzi wysyłacie?
Możesz się kontaktować ze mną.
Okej. Ci się nie lubią bardzo.
Prąd do budynku dostarcza podstacja. Ludzie Rowe'a zabezpieczają teren lampami. Jasne.
Widzisz, Juan? Tak się wykonuje rozkazy.
Albo tak się ginie. Ale to nie moja sprawa.
Widzimy się w wieżowcu. Wszyscy czekaliśmy na ten dzień.
Tak. Piękny dzień na śmierć.
Juan ma swój charakter, ale z drugiej strony jak popatrzeć troszeczkę inaczej, to jest śmieszny.
Słyszałam, że Jack i Juan wplątują cię w jakieś gówno.
Oczywiście, że tak, Lawan.
Spotkajmy się pod kantyną.
Chcesz się przyłączyć? Wiesz, zawsze ta jedna osoba raźniej do umierania. No come on. Ja to jestem pewien, tam musi coś nie wypalić. Tam musi się coś nie udać. Tam musi się zrobić jakaś wielka burda, przez którą nagle, nie wiem, a wiele ludzi zginie. Ja, ja nie chcę z jednej strony, żeby tak się stało, a z drugiej strony mam nadzieję, że będzie tam jakaś gruba akcja.
O, zrobiłaś przerwę w zabijaniu, żeby mnie zobaczyć?
<laughs> Jak miło.
Nie chcę, żebyś wpadł w kłopoty. Czego chcieli ci podżegacze?
Mam się wspiąć na szczyt wieżowca V N C.
Co? Sukinsyny! Wiesz, co to w ogóle za miejsce?
Najwyższy budynek w całym mieście. Ale dam radę.
Nienawidzę tych zjebów. Rowe i Meyer to solidna firma. Ale Jack i Juan prędzej czy później wbiją ci nóż w plecy.
Okej.
Z czym masz problem?
Z niczym. Poza tym, że Frank stracił tam wszystkich nocnych biegaczy. I nowy Jack i Juan w imię własnych interesów wysyłają cię na pewną śmierć.
Ale w sensie, na czyj rozkaz oni tam...
Jesteś dla nich narzędziem.
No to wiem.
Jebani psychole.
Okej, ale w sensie... Bo i, ja, ja wiem, że ten typ, który teraz to rybie oko stworzył, był nocnym biegaczem. I że on ze swoim oddziałem tam ruszyli, ale ruszyli na właśnie pod, na prośbę Jack Mata, czy, czy na własną, czy, czy jak?
Będzie dobrze. Jack posyła ze mną espeków.
A czy pamiętał, żeby wspomnieć ci o tamtejszych potworach?
Nie!
Wiem, że jest tam niebezpiecznie, Lawan. Muszę to zrobić.
Podobno grasują tam stwory, których nikt jeszcze nie opisał. Bo nikt, kto się z nimi zetknął, nie wrócił żywy.
Będę pierwszy.
Boisz się?
Pewnie, że się boję, Aiden.
O, tak ci na mnie zależy?
Pierdol się. Zrozum. Kilka lat temu Frank próbował zrobić to, co planuje Jack. Skończyło się tragedią. Nie wierzysz mi? Sam go zapytaj.
Aiden, wejście do wieżowca V N C zabezpieczone. Czekamy już tylko na ciebie. Aiden, jesteś?
Pogadaj z Frankiem. Proszę. Nie zgadzaj się na to.
Aiden? Zgłoś się.
No nie, no idę do wieży. Ju, już za późno. Już nie, nie mogę się teraz wycofać.
Sorry, Lawan. Tylko tak wydobędę od Jacka informacje o pracownikach G R E. Rowe, jestem w drodze.
Zginiesz tam. Ty naiwny kretynie.
Lawan.
Miło było cię poznać. A teraz zejdź mi z oczu.
Trochę oschle. Ale z drugiej strony jakby się coś odwaliło, ja myślę, że ona by nam pomogła. Wiecie, że nagle żeby się okazało, że hej, Lawan przyszła nam pomóc, jednak nie umrzemy samotnie, tylko razem z nią. Oh yeah, jedna osoba więcej do umierania. Nie no, no come on, oni są tak negatywnie, znaczy negatywnie, że złe słowo użyłem. Oni są tak nastawieni.
Aiden, coś jest nie tak. Straciłem kontakt z chłopcami z podstacji elektrycznej.
Mmm.
Co się dzieje?
Nie wiem, ale musimy odzyskać prąd. Część chłopaków weszła już do wieżowca. Jesteś najbliżej.
Mmm.
Sprawdzisz to?
Jasne.
Fajnie.
Zajmę się tym.
Fajnie. To się dzieje, nie ma elektrycz-, nie ma prądu elektrycznego. Ciekawe, co się stało z podstacją. Na pewno jej nie zaatakowali renegaci. Nie ma mowy, bo skąd żeby znowu. Renegaci zaczęli atakować ludzi. Błagam. Tak, oczywiście, że to jest wszystko sarkazm. Ja, ja jestem... A, kurde, ale się tam coś odwali. Ale będzie jadka, ale będzie jadka, ale będzie jadka. Ale będzie jadka. Siemano. Stacja elektryczna Grayson. Okej. Lecimy dalej. Czy to jest ta stacja elektryczna, którą... Tak! I fucking knew it! Kurwa, renegaci. Tu są renegaci. I kto jak kto, ale to akurat ja będę musiał się z nimi zmierzyć, żeby... Mmm, coś pięknego. Żeby się nimi zająć. Oła! Nie, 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 nie. Czy to była włócznia? Oła. Siemano. Uuu, siemano. O, ba, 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 ba. O, nie, mo mogę ciebie... Nie. O, nie udało się, nie udało się. Nie udało się, dobra. Na spokojnie. Wy mnie nie uderzycie, ale ja was uderzę.
I myk, i po jednym koledze. Więcej.
Potrzebujemy prądu.
Row, nie denerwuj mnie.
W okolicy aż się roi od renegatów.
Właśnie.
Ale jakoś sobie radzę.
<laughs> Jakoś sobie radzę, jakoś sobie radzimy, Aiden. W aktualnym momencie tych renegatów jest na tyle, znaczy, o tyle dobrze, że nie ma snajperów. To jest naprawdę coś, z, z czego się cieszę. Bo jakby byli tu jeszcze goście z łukami, no to byłoby przewalone. Oni są irytujący strasznie. Okej. Dobra, weź ty łódkę. Zaraz się tobą też zajmę. Uuu, na spokojnie. Ty masz włócznie. O, to, cię, to wykorzystam, że ty masz włócznie. Raz i dwa i umieraj. Jeszcze nie umarł. Okej, przeszukaj. Siemano. Gdzie jest twoja włócznia?
Row, pozbyłem się renegatów.
A, zniknęła.
Dobra robota.
To wszyscy?
To teraz włącz prąd. Szybko.
Co, coś za szybko poszło. Poszło coś za szybko. Zbyt łatwo. Nie podoba mi się to. Za szybko poszło. Tu jest coś nie tak. W środku będzie coś się odwalać. Za łatwo. Mm-mm, nie ma mowy. Niemożliwe, że to jest koniec. A do środka wejdziemy sobie w kolejnym odcinku, który obejrzycie we wtorek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Z tej strony Haunted i widzimy się w kolejnym odcinku. Tak jak mówię. Do następnego. Yo!